Witamy w naszej cotygodniowej analizie. Dziś na tapet bierzemy Siemianowice Śląskie, tydzień od 2 do 8 czerwca. Mamy oficjalne komunikaty, informacje z miasta.
Tak jest.
I spróbujemy wyciągnąć to, co najciekawsze, co się działo.
A działo się sporo, muszę powiedzieć. Taki, wiesz, przegląd pokazuje, że miasto działa na wielu frontach. Mamy inwestycje, nagrody, edukację, kulturę, sport. No, dynamicznie.
No właśnie, zacznijmy może od gospodarki, bo Siemianowice znowu wysoko w rankingu Gmina na 5.
A, to ten od SGH, tak? Instytutu Przedsiębiorstwa.
Dokładnie. Za obsługę inwestorów i co ważne, to nie jest pierwszy raz. Oni już mają status złotej gminy na 5.
Czyli jest jakaś konsekwencja.
Tak, prezydent Piech mówił, że to dowód, że poważnie podchodzą do przedsiębiorców.
No to ważne, bo takie powtarzające się wyróżnienie sugeruje, że to nie przypadek, tylko powiedzmy efekt strategii. To sygnał dla inwestorów, jasne, ale też, no, wyzwanie, żeby ten standard utrzymać.
Mhm. A skoro mowa o inwestycjach, miasto pozyskało naprawdę sporą kasę, ponad 6,7 miliona złotych.
Ho, ho, na co?
Na modernizację energetyczną aż 4 przedszkoli, numer 7, 9, 16 i 20.
Ach, cztery naraz. To ambitnie.
Tak, i zakres prac też jest spory. No wiesz, docieplenia, okna, drzwi, to taki standard. Ale też podjazd dla osób z niepełnosprawnościami i, co ciekawe, instalacje fotowoltaiczne.
Ale co jeszcze? Czyli kompleksowo. Ekologia, oszczędności, no i lepsze warunki dla dzieciaków. To się chwali. A wiadomo, do kiedy to ma być zrobione?
Tak, mają czas do połowy 2027 roku.
Okej, czyli rozłożone w czasie. To logistycznie pewnie niełatwe przy działających przedszkolach.
Z pewnością. Mamy też nowe rzeczy z budżetu obywatelskiego na 2025. Podpisano umowy na 3 zadania. Pierwsze to Psi Park Ciapkowo
A, o, fajna nazwa. Gdzie on będzie?
przy ulicy Michałkowickiej. Ma być ogrodzony, z tunelem, płotkami, takimi przeszkodami dla psów, ławki, kosze, oświetlenie LEDy.
Czyli taki pełnoprawny psi plac zabaw.
Dokładnie. Koszt około 144 tysięcy. Ma być gotowy w październiku.
No proszę. Psi parki to naprawdę popularny temat ostatnio.
Drugi projekt, strefa CrossFit Workout przy szkole podstawowej numer 5.
No, coś dla aktywnych.
Tak, wielofunkcyjny zestaw, jakaś mała architektura, oświetlenie. Tutaj koszt to około 123 tysięcy, gotowe do końca września.
I trzeci, strefa rekreacyjna przy szkole podstawowej numer 6. Tam z kolei ławkoleżaki, stoły do gier, szachy, ping-pong.
Czyli bardziej relaks. Koszt podobny, tak?
Tak, około 126 tysięcy.
I to też ma być gotowe we wrześniu. Wiesz co, te trzy projekty z bugardownicze dla psów, dla sportowców i dla tych, co wolą posiedzieć fajnie, pokazują, czego chcą mieszkańcy, no i że mają realny wpływ na swoje otoczenie.
Dokładnie. To przejdźmy teraz do edukacji i przedsiębiorczości, bo tu też się działo. Był finał siódmej edycji Potyczek Prawnych.
A, to ten konkurs organizowany przez Liceum Śniadeckiego.
Tak. I co ciekawe, startowały szkoły aż z trzech województw.
O, to już zasięg ogólnopolski prawie. Kto wygrał?
Liceum z Gdyni. Całość pod patronatem ministra sprawiedliwości.
No takie konkursy są super. To nie tylko wiedza prawnicza, prawda? To też umiejętność argumentacji, wystąpień publicznych, kluczowe sprawy.
Zakończyła się też Akademia Przedsiębiorczości, to miejski projekt dla podstawówek. Łączyli edukację z lokalnym biznesem.
Czyli już od małego oswajanie z przedsiębiorczością.
Były też darmowe warsztaty dla firm w SCK Zameczek o komunikacji, współpracy w zespole.
No właśnie. To pokazuje takie wsparcie dla biznesu nie tylko przez inwestycje w infrastrukturę, ale też w ludzi, w ich kompetencje. To ważne.
I jeszcze zapowiedź, 17 czerwca w Chorzowie będzie konferencja o edukacji kosmicznej w szkole. Organizuje ją Siemianowickie ILO i SP1.
Edukacja kosmiczna brzmi intrygująco.
Będzie o asteroidach, warsztaty, przy okazji wspomnieli o ofercie zespołu szkół Cogito.
A tak? Cogito? Co tam mają ciekawego?
Z jednej strony, wiesz, 30 lat tradycji w gastronomii. Kształcą kucharzy, kelnerów, cukierników.
Czyli solidne rzemiosło.
Tak, współpracują z dobrymi hotelami jak Marriott czy Monopol, ale z drugiej strony mają też nowsze kierunki. Technik reklamy, technik fotografii i multimediów.
O, czyli idą z duchem czasu. Social media, tworzenie treści.
Dokładnie.
To jest właśnie ciekawe, jak szkoła zawodowa potrafi połączyć, no, tradycję z nowoczesnością. Gastronomia to jedno, ale fotografia, multimedia to zupełnie inna bajka, a też potrzebna na rynku.
Zdecydowanie. Dobrze, to teraz kultura i sport na koniec. Na początku tygodnia, 3 czerwca, była 32. Spartakiada Przedszkolaków.
A to już tradycja. Gdzie się odbyła?
W kompleksie Michał. 15 drużyn, były pokazy taneczne, maskotki służb mundurowych. Fajna impreza dla maluchów.
Na pewno.
Ogłoszono też konkurs na dotację na kulturę fizyczną na drugie półrocze. 500 000 złotych do podziału dla klubów i stowarzyszeń.
500 000 to konkretna kwota na wsparcie sportu.
Są też zaproszenia. 15 czerwca w amfiteatrze w Parku Miejskim będzie artystyczna scena młodych.
Czyli prezentacja lokalnych talentów.
Tak, wystąpią grupy z SCK, MDK, Szkoła Flamenco, Studio Butterfly. Wstęp wolny.
Warto się wybrać.
13 czerwca wernisaż Muzeum Miejskim prace Danuty Kątny.
A dla fanów historii lokalnej historyczny spacer śladem siemianowickiej kolei, 12 czerwca, prowadzi Małgorzata Derus.
Coś specjalnego. O, to może być ciekawe. Trasa pewnie obejmuje dawne tereny kolejowe.
Tak, dyrekcja huty, nastawnia, miejsce dawnego dworca, magazyny, domy kolejarzy.
Super sprawa. Wiesz, ta różnorodność oferty kulturalno-sportowej naprawdę robi wrażenie. Jest coś dla dzieciaków, dla młodzieży, dla dorosłych, dla seniorów. No i różne zainteresowania, od sportu po historię.
No dobrze, to podsumowując ten tydzień w Siemianowicach. Jaki obraz miasta się wyłania?
Ja bym powiedział, że to obraz miasta, które stara się działać wielotorowo. Z jednej strony mamy te twarde inwestycje, przedszkola, parki, strefy rekreacji.
Infrastruktura?
Tak. A z drugiej strony jest mocny nacisk na rozwój, powiedzmy, miękki. Edukacja na różnych poziomach, wspieranie przedsiębiorczości, no i ta bogata oferta kulturalno-sportowa. To wygląda na próbę takiego zintegrowanego podejścia.
Zgadzam się. Inwestycje w mury idą w parze z inwestycjami w ludzi.
Dokładnie.
I na koniec może taka myśl do zastanowienia. Zauważyłam taki ciekawy dualizm. Z jednej strony właśnie ten nacisk na nowoczesność, edukacja kosmiczna, multimedia, fotowoltaika.
Innowacje.
A z drugiej strony pielęgnowanie tradycji. Gastronomia w Cogito, ten spacer śladem kolei, dbałość o historię przemysłową.
Rzeczywiście.
I ciekawe, jak Siemianowice będą w przyszłości nawigować między tymi dwoma światami. Jak skutecznie połączyć zachowanie tego cennego dziedzictwa z takim dynamicznym marszem ku przyszłości, ku innowacjom. To chyba spore wyzwanie, prawda?
Tak. Zdecydowanie. Znalezienie tego balansu to kluczowa sprawa dla wielu miast o przemysłowej przeszłości. Ciekawe, jak sobie z tym poradzą. Daje do myślenia.